Gdzie się podziały sarny na polach, łąkach czy w lasach? A gdzie są zające na polanach czy leśnych drogach? Dlaczego w borach sosnowych nie widać dużych grup jeleni? A co z dzikami? Kiedyś lasy były pełne od porytych przez nie miejsc. Teraz nawet na polach ciężko znaleźć miejsca bytowania tych zwierząt. Co się stało, że nie ma zwierząt w naszych lasach? Odpowiedź będzie w dzisiejszym odcinku. Ja nazywam się Robert Harzowski i opowiadam o lasach. O lasach Nadleśnictwa Sulechów. Nie ma co ukrywać, tu trzeba powiedzieć jasno, to człowiek przyczynia się do niszczenia tej ziemi. Jego nieodpowiedzialna gospodarka, chciwość, zysk, także błędy. Nie jestem pierwszy, który zauważył, że w naszych lasach po prostu nie ma zwierzyny. Takie popularne programy jak Darz Bór czy Zew Natury, tam prowadzący to myśliwi z Pomorza Zachodniego. I to oni sami też przyznają i zastanawiają się, czemu zwierząt nie ma w naszych lasach. Ci z Państwa, co oglądają moje programy, wiedzą, że przedstawiam historię i przyrodę lasów Nadleśnictwa Sulechów, tak zwanej lewej strony, czyli na zachód od miasta Sulechów. Cały ten obszar to wielkie połacie lasów, pól i łąk. Przeważają tutaj lasy iglaste, bory sosnowe, rzadko drzewa liściaste. Od Sulechowa po Pomorsko, Nietkowice, Szklarkę Radnicką, Sycowice, Skąpe, Niekarzyn i Pałck. W latach 80. i 90. na tym rejonie było bardzo dużo zwierzyny. Na polach i łąkach duże grupy saren, w lasach potężne grupy jeleni i dzików. W miesiącu wrześniu o sobie znać dawały jelenie potężnymi rykami w nocy i nad ranem. Pola i łąki były pełne oznak bytowania dzików. Na ugorach, młodnikach i leśnych drogach regularnie napotykało się zające. To były piękne czasy. Z biegiem lat wszystko to zaczęło zanikać, wygasać. Z roku na rok jest coraz gorzej. Aż strach pomyśleć, co będzie w późniejszych latach.
Wszystkiemu winny jest człowiek, a przede wszystkim jego ingerencja w przyrodę. Skoro coś dzieje się nie tak, niedobrze, to znaczy się, że coś jest źle prowadzone, zarządzane, robione. Samo się to nie niszczy, niszczy to człowiek, a jak? Zobaczcie Państwo sami. Postęp infrastruktury jest potężny i fakt, tego się nie zatrzyma. Powstawanie nowych firm, rozbudowywanie się wielkich zakładów pracy zawsze tłumaczone jest tym, że daje się ludziom pracę i tworzy się nowe miejsca pracy. Tylko nikt jakoś nie mówi o tej drugiej stronie medalu, jaką jest deforestacja, czyli wylesianie. Kiedy jednak ścinanie drzew dotyczy dużych przestrzeni, trwa przez dłuższy czas i wykonywane jest jedynie w celach komercyjnych, bezpośrednich, pozyskiwanie drewna lub niebezpośrednich, np. tworzenie pastwisk, terenów pod zabudowę czy wydobycie minerałów. Mowa jest o wylesianiu, deforestacji. Doskonale nam znane rondo na Nowym Świecie i świeżo postawione nowoczesne hale, zakłady pracy dające ludziom pracę, czy potężny magazyn po przeciwnej stronie. Tylko zanim powstały tu te budowle, były tu ugory, jakże cenne dla ptactwa i drobnych zwierząt. Podobna sytuacja szykuje się na miejscu byłej cegielni w Sulechowie. Tam też trzeba będzie przygotować potężny teren pod zabudowę. Poprzez takie działania, po cichu, coraz to bardziej wchodzimy w tereny leśne, wypychając i przeganiając zwierzęta i ptactwo z ich ostoi w nowe, dalsze miejsca. Obecnie za brak zwierzyny w lesie obarcza się wilki. Nieliczne ataki wilków są tematem mocno eksploatowanym przez media. Wykorzystują one każdy taki przypadek, by stworzyć sensacyjny nagłówek, który podbija liczbę wyświetleń. Odbija się to negatywnie na reputacji wilka, a emocje wywołane takimi doniesieniami są wodą na młyn środowisk nawołujących do ponownych polowań na tego drapieżnika. W rzeczywistości jednak wilk nie jest gatunkiem zagrażającym człowiekowi. Atak wilka na ludzi zdarzają się wyjątkowo rzadko i są powodowane najczęściej przez osobniki chore lub oswojone z ludźmi. Ostatnio czytałem artykuł w internecie, że Koło Łowieckie Ryś w Sławie zorganizowało polowanie zbiorowe i na tym polowaniu zebrało się 30 myśliwych i nie oddali ani jednego strzału.
No i dobrze. I za to wszystko obwiniają wilki. Co za głupota i żenada. Ja tylko zadam pytanie tym panom i całemu temu dziennikarzowi, który te pomyje napisał. Kto myli się na polowaniu? Kto myli się, wilki czy ludzie, którzy strzelają do zwierzyny? A co czyta się w gazetach, że na polowaniu zginął ten, zginął tamten, że został postrzelony ten, postrzelony tamta? No proszę bardzo, odpowiedzcie mi na to. Wilki się mylą? To wilki strzelają? Wilk jest bardzo inteligentnym zwierzęciem, on się nie myli, on wybiera i on stara się tą zwierzynę upolować. Brzezie Pomorskie, kraina słynna z trzech stawów, kiedyś ostoja wielu gatunków zwierząt i ptaków. To właśnie dawniej tutaj można było przyjechać poglądać jelenie czy dziki. Była tu typowa dzicz. Jedynie latem na pierwszym stawie urządzano kąpiele. W 2010 roku po raz ostatni widziałem i słyszałem puchacza. Dzisiaj miejsce to kompletnie nie przypomina tamtego z tamtych lat. Postawione domki, działki, tabliczki informacyjne, sprzedam działkę. Tak oto człowiek wchodzi w tereny leśne do domu zwierząt. Tłumaczy się zawsze tym, iż szuka ciszy, ucieczki od hałasu wielkich miast. Tylko że nikt nie zastanowił się, jak to się wszystko ma w stosunku do przyrody. Ktoś na to zezwolił, wydał pozwolenie. A czemu nie? Przecież człowiek najważniejszy. Proszę bardzo, oto kolejny dowód na to, dlaczego w naszych lasach nie ma zwierząt. Te owoce, które tutaj leżą, które spadły z tych drzew, już dawno powinny być zjedzone przez zwierzęta. A one jak spadły, tak leżą. Dawniej takiego obrazu nie było. Już o tej porze jelenie, dziki Zwierzęta te zjadały te owoce, a teraz leżą i gniją. Budowa nowych dróg oznacza dla środowiska przyrodniczego straty wykraczające poza oczywiste negatywne oddziaływania, na przykład hałas, zanieczyszczenie powietrza, zanieczyszczenie wód, śmiertelność zwierząt. Drogi są bardzo silnym motorem ogromnych, często nieodwracalnych przekształceń krajobrazu w skali wykraczającej daleko poza pas drogowy. Budowa dróg otwiera bowiem wrota do kaskadowych, antropologicznych zmian na obszarach, które wcześniej były słabo dostępne dla człowieka. Wciąż buduje się nowe drogi i grodzi się takimi oto siatkami. To ta droga S3 w głównej mierze przyczyniła się właśnie do tego, że migracja zwierząt znacznie spadła w naszym tutaj rejonie. Trasa S3 w bardzo dużym stopniu przyczyniła się do ograniczenia migracji zwierzyny na naszym terenie. Drogi o dużym natężeniu ruchu stanowią oczywistą barierę w przemieszczaniach zwierząt. Część z tych przemieszczeń to tak zwane migracje, czyli cykliczne wędrówki typu tam i z powrotem, pomiędzy miejscami rozrodu a miejscami zimowania. Inne przemieszczenia, zwane dyspersją, polegają na jednorazowych zmianach miejsca przebywania zwierzęcia, przede wszystkim pomiędzy rejonem urodzenia a oddalonym od niego miejscem, w którym będzie przystępować do rozrodu przez pozostałą część dojrzałego życia. Przekroczenie drogi wiąże się z ryzykiem śmierci, co skutkuje zmniejszeniem w przypadku płazów, znacznym zmniejszeniem liczby osobników, które docierają w miejsca rozrodu względnie zimowania. W praktyce ostatnich lat trasy szybkiego ruchu i autostrady są z reguły wygrodzone, oznaczając, że opcja przekroczenia drogowej bariery jest mało prawdopodobna. Wygrodzeniom towarzyszy wprawdzie budowa specjalnych przejść dla zwierząt, ale często są one mało efektywne, szczególnie przejścia dolne, skutecznie blokując większość osobników możliwości kontynuowania migracji lub dyspersji.
I tak już za parę lat od Pomorska do Sulechowa ma pobiec nowa to droga, tak zwana obwodnica Zielonej Góry. Most, który to stanie nad rzeką Odrą w Pomorsku, da szybki dojazd do pracy i rozładuje ruch dużego miasta. Wielu ludzi już się cieszy, bo widzą w tym zarobek, zysk. Będą sprzedawane działki pod zabudowę. Podstawowym negatywnym skutkiem budowy nowych dróg jest bardzo szybko postępująca zabudowa terenów przylegających do dróg. Drogi więc są korytarzami rozprzestrzeniania się, wręcz rozlewania się terenów zurbanizowanych i utraty cennych siedlisk przyrodniczych zajmowanych pod zabudowę. Budowa nowej drogi generuje w krótkim czasie budowę kolejnych dróg odgałęziających się od drogi głównej, potęgując tempo utraty siedlisk występujących poprzednio na danym terenie. I tak lasy zostaną wycięte, zwierzyna odejdzie, piękny krajobraz lasów, miejsc na grzybobranie skurczy się. Jak będą wyglądały lasy, pola i łąki za parędziesiąt lat, tego nie wiemy. Ale jeśli dalej będziemy tak postępować i nic z tym nie robić, to czy przyszłe pokolenia będą nauczane, czy w lasach mieszkają jakieś zwierzęta? Polskę coraz częściej będą nawiedzały ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak skoki temperatur, długie okresy suszy oraz pustynnienie. To przyszłe pokolenia będą miały okazję zobaczyć, jak na zmianę warunków zareaguje szata roślinności.